Ale mnie wkręcili.
Sezon 12-13.
Dawid, czy ty wymienisz cały skład
1-0 Bartek.
Nie idziesz?
2007
Nie idziesz?
O, w tym, nie?
Co?
Tak?
No tak się chował za reklamami.
No dobrze.
Po niego
Gdzie?
To się kameruje?
No coś muszę nagrać przed odprawą, nie?
Myślałem, że kolejny Porszak będzie i...
Powiedz, co Karol gra.
Nie mam pojęcia, co to jest.
Nie wiem, ale pan jest potężny.
Szachy Karol jest najlepszy.
Nie no, strasznie słaby jest. No nie no, ja mu przecież wszystko się układa, ty. Taki oszust to jest.
Zrób ukrytą kamerę na CD.
Hubert.
Barek jest Paris, dobro.
Hubert.
O, Karol, widziałeś wczoraj bramkę tego Eisenharta?
O, ale wcinę dał dobrą.
Myślę, że to nie jest przypadek, wiesz?
Jeszcze tak podpuścił tego.
Nie, ja myślę, że to nie jest przypadek. Myślę, że mieli analizowane to 100% jego.
Że co?
Bo za każdym razem ten bramkarz idzie na dupę. Nie, tylko sobie hops.
Fajną wcineczkę dał. Jeszcze zachęcającą dla obrońcy, żeby powalczył, ale jednak...
Ale nie.
No to jest sugestia, żeby tak Karol strzelił dzisiaj?
No mieliśmy analizę bramkarzy, no to Karol wie, co zrobić.
Turo.
No nie rób siary.
O paprykarzu opowiedz, co to jest za historia?
Czym?
O paprykarzu.
To nie moja historia.
No jak nie? Ty jesteś ze Szczecina, no to...
No jestem, no. No co mam powiedzieć o paprykarzu?
Ale paprykarz szczeciński nie jest ze Szczecina, nie?
Nie no, ten czerwony nie smakował.
Czy jest? Nie wiesz, tak? Ja z tego co słyszałem, to chyba nie jest paprykarz szczeciński ze Szczecina.
Gratulacje, przedłużenie.
2,26, 2,26.
Czwartek! Bo będziesz zapełniony na mecz.
Ale nie było napisane, że to na pierwszego od razu jest.
Nie, gdzie na pierwszego? Pierwszy jest tylko jeden.
Będziesz score today?
Ta pierwsza bardziej w środek.
Pierwszy raz ostatni jesteś.
Nie, się idzie za mną. Jeden Słowak.
Jaka jest, Martin, twoja ulubiona pora meczu, powiedz? 12 czy 20 czy 15?
To tak.
Martin,
15, 17 jest okej. Chyba.
Czyli 12 nie najlepsze.
No to...
No, lubisz pospać do 12 bardziej, nie?
No, lubię.
No cześć, cześć. Witam serdecznie, jak tam?
Wiatr z nadmorza, czy pod wiatr dzisiaj, czy obie połowy?
Dziękuję.
Jak to Mati?
Zobaczymy, no.
O, słuchaj, ja mam takie przywitanie, że kurczę, przyczyniłem się do awansu Arki do Ekstraklasy, więc chciałbym, żebyś dzisiaj to powtórzył, po prostu nie utrudniając nam życia.
A wspominałem właśnie to, wspominałem.
<laughs> Nie utrudniając nam życia zbytnio.
Nie no,
Możesz ładną bramkę strzelić, ale honorową. No, to myślę, że byłby komplet.
Macie dużo kolejek jeszcze.
No,
Nam są bardziej potrzebne punkty.
Mateusz dzisiaj strzeli dla Arki, nie? Bramkę, tak po koleżeńsku, nie?
Niestety nie.
O, a był samobój w karierze?
Był i to na tą bramkę.
Okej, no tak, pamiętam.
Siema, jak tam?
No dobrze, nie? Chyba dobrze.
Zimno u was, ty.
Zapomniałeś, jak to jest zimno?
Śnieg rano padał.
Nie, bo ty nie wiesz, że tu jest tak, że jest 20 stopni normalnie, a jak jest mecz, to spada o 20 stopni, jest nagle, wiesz, śnieg. Mieliśmy tak każdy mecz chyba w tym roku.
Dużo biletów sprzedane na dzisiaj?
7 koła.
To fajnie, nie?
Myślę. Co tam?
Od nas też tam przyjedzie trochę chłopaczków.
Co, jesteś gwiazdą teraz?
Nie,
Jak tutaj przyjechaliście, oprowadzasz wszystkich?
Nie, jestem Fabianem Hiszpańskim cały czas.
Moje!
To co zwykle.
Było, jest, będzie. Babcia jest szybki z tą kamerą, zobacz. Obroty, nie obroty.
Jak stres 1 od 10?
100.
0.
100, ale stres pozytywny.
Wszyscy Adamsa pytają, Hiszpana, Szwocha i tak dalej, Marcjana o wspomnienia z Płocka. Trenera nikt nie pytał o wspomnienia z Płocka.
Ja mam bardzo dobre wspomnienia, zresztą co prawda ten sztab, który dzisiaj jest, to nie są ludzie, którzy byli wtedy w Płocku ze mną, natomiast znamy się, praktycznie cały sztab Płocka znam, a wspomnienia dobre.
No ale na luziku. <laughs> Ostatni mecz z Tychami to był?
Tak.
U siebie? No to 2-0, nie?
2-0 wygramy.
A, to jestem spokojny.
Ojejku, no właśnie, to ja mówię, bo jest recydywistą kartkowym, jeśli chodzi o trenera.
Nie, pół kroczku do...
Ja czy trener?
Dobra.
Paulina.
Dziękuję.
Paula. Paula, tak. Albo pani.
Trzeci mecz, no? Trzeci mecz. Dobrze zbudowany zespół, dobrze zbudowany sztab. Ja uważam, że przede wszystkim fizjoterapeuci dali radę i mamy to, co mamy dzisiaj na boisku.
Gra?
No pewnie, że tak. Widzę, że to jest już taki etap, że w wywiadach nie pytają o to, czy jest sentyment do Gdyni. Tyle czasu minęło, ale u trenera...
Był, jest i zawsze będzie.
U trenera jest, tak?
Jest, oczywiście, że jest.
Jakie wspomnienia takie pierwsze, które ożywają tutaj?
No miłe, ja byłem tylko sezon tutaj, ale to był sezon gry w Ekstraklasie, jeszcze na starym stadionie, także sentyment tutaj do Gdyni i do klubu jest.
A gdzie to w ogóle ma być?
No tam, tam.
Tak?
Jest zegar do łączenia z Dawidem Gojnem.
Siemano.
I macie po śląsku rozmawiać.
Nie, to takie oni ciebie
Nie?
Ale trenerowi nie wybaczy.
Może być, ostatnio Ostatnio był mecz po Śląsku komentowany, derby Śląska w Kanał Plus, nie?
Tak, Oglądałem. Błaszczyński z kimś tam.
To chodź proszę podepnąć ucho.
Ucho?
Ty masz na które ucho?
Ja mam tutaj, Boże, pytasz kobiety, no to jest prawe chyba.
No dobra,
Nie stresuj się, Dawid.
Nie, głośno, wiesz?
Za głośno to ci przyciszę.
No to już. A.
Właśnie, Real czy Barcelona jesteś?
Ja?
No.
Chelsea.
Chelsea.
Z Poznania przyjechaliście?
Oczywiście. I to już który raz w tym sezonie.
O wow.
Tak.
To której musieliście wyjechać?
6:12.
No to musi być wygrana w takim razie, co?
No to na stali byliśmy. Nie, Kuba?
Mega często jak przyjeżdżamy do Gdyni, to Arka wygrywa 5 do iluś. Raz było 5-0 z Tychami, chyba w tamtym sezonie to było.
Tak.
Mhm.
No i ze Stalą 5-1.
No to tak dzisiaj też musi być 5, nie?
No, dzisiaj 4 będzie. Bo jak wyprowadzałeś Pawła Tomczyka na meczu z Wisłą, to Lech wygrał 4-0.
To tak.
To dzisiaj będzie to samo.
Pogoda się poprawiła.
Witamy Panów bardzo serdecznie. No jeśli Kamil Kuzera, jego Korona zostanie w Ekstraklasie, to być może spotka się z drużyną właśnie Dawida Arka Gdynia. Dawid na dobrym kursie na Ekstraklasę, że tak powiem, ale ja wiem, tak, trener Wojciech Łobodziński podobno mówi, że skromność, pokora, ale i pewność siebie, to ma być ten przepis na awans.
Witam bardzo serdecznie wszystkich. No tak, no wiemy, że już końcówka sezonu, jesteśmy na dobrym kursie, żeby awansować do tej Ekstraklasy. Chcemy dzisiaj kolejny krok poczynić w tym kierunku. No ale chyba było okej, nie?
Bardzo okej. Dobrze, no. Widzisz.
No przecież będziesz i tak ekspertem po zakończeniu kariery, nie?
Nie no, jakaś tam bajera jest, nie?
Bajera zawsze,
tu będę bajerował.
Tylko
<laughs> Poza kamerami.
Musisz coś w Ekstraklasie zagrać najpierw, żeby tam w studiu cię chcieli, nie?
Nie, już blisko jesteście, taki zapeszać, nie? Ale to wiesz.
Dobra, uciekam, dziękuję bardzo Do zobaczenia za chwilę, nie?
Uciekaj, dziękuję ci. Do zobaczenia.
Tak.
No jak było, Jak było?
Przeczekali nas.
Pytał Tomek Hajto coś?
no, Nic nie pytali. Wiesz...
Niepotrzebne nerwy, niepotrzebne nerwy.
Wiesz, to nakręcała, no szyderka musi być, wiesz, a drużyna lubi, jest dobra atmosfera, więc lubimy się nakręcać.
O, dzień dobry.
Dzień dobry, Goły.
Dawno się nie widzieliśmy, co tam słychać?
No chyba dobrze, co?
No, na razie tak.
Ty mi powiedz. Słyszałem, że trener mówi, że fizjo się dobrze spisali.
Cały czas się dobrze spisują.
To chyba o tobie było.
Na pewno.
Jak będzie dzisiaj?
2-0.
Skromnie, ja myślę, że powtórka wyniku z Płocka.
Skromne 3-0.
Skromne 3-0.
Nie przegraliśmy jeszcze i jak dzisiaj będzie?
No nie przegramy na pewno. Mam nadzieję, że wygramy, a mój imiennik hiszpański nawet podzieli się jakąś ładną asystą, czy może bramką.
Tak myślisz od razu?
No mam nadzieję, że się dobrze przywita. Mecz będzie taki jak pogoda, czyli słoneczko, ale widzę, że chmurki idą, także mogą być chwile grozy, ale mam nadzieję, że jak najkrótsze i jak najmniej.
Skończyłeś profesjonalną przygodę z piłką nożną i tylko wywiady, nie? Bo tak gwiazdy mają. Cześć panu.
Cześć Mareczek.
Proszę Państwa, niestety w 8. minucie spotkania wymuszona zmiana, boisko opuszcza Janusz Gol.
Więcej opcji! Skórka! Ciężko jest, piłka zabrana! Podobno dzisiaj jest niedziela miłosierdzia, więc na razie w płocie. Dobra. Tomek, to chyba Torni, co? Olaf na Tornikę.
Paweł! Paweł!
Nie róbcie zmiany, bo będziecie mieli jedną Nie
Nie robimy, nie robimy. Bez zmiany! Bez zmiany!
Sędzia główny Paweł Paszkowski kończy pierwszą część spotkania. Arka Gdynia po pierwszych 45 minutach prowadzi z Wisłą Płock 1-0. Zdobywca bramki w 26 minucie Olaf Kobacki.
Arka znaczy kultura. I od kilku dni Bałtycki Teatr Różnorodności, którego jestem aktorką, został partnerem kulturalnym Arki.
Roboty i roboty dzisiaj, to?
No, dzisiaj więcej roboty niż na boisku.
Stracić około 2,5 tysiąca kalorii. To, co widzicie na winie, to jest ode mnie, od naszego teatru Bałtyckiego Teatru Różnorodności, prezent dla Was. Kod ARKA 15 i dostaniecie 15% upustu, bo Arka znaczy kultura. Trzymajcie się. Dzięki bardzo.
Arka! Gdynia! Głośnie, jej, co jest? Arka! Gdynia! Brawo!
Albo
Gramy normalnie nasze otwarcie.
Albo my jedziemy, albo
Tak, no to co mówię, 50 na 50 jest.
Zmiany robią, patrzcie, patrzcie, kto to? Kocyła albo Gierbowski?
Nie, mi się zdaje, że to Sekula. Nie, Sekula jest. To Kocyła może być. Albo Gierbowski. Jeszcze głośniej.
2-0 prowadzi Arka w meczu z Wisłą Płock.
Gol! Jest! Brawo!
Brawo, okej. Brawo, brawo! I gramy, gramy, gramy!
Brawo, brawo!
Tak! Brawo! Tomek, dobrze, to do wsparcia i mało gry gramy.
Oraz
Arka Gdynia! Sia la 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 la! Arka Gdynia!
Come on, Kapi, come on.
Jesteśmy rzut z autu, no to wiemy. Responsibility.
Tak? I odprowadzasz za swoje. Słuchaj się go, blisko nie.
Boisko opuszcza Kacper Skóra, numer 21, drugi bramki w dzisiejszym spotkaniu. Wielkie brawa. A w jego miejsce witamy na boisku z numerem 31 Jakub Staniszewski.
4:20, panie sędzio!
I proszę Państwa, W tym sezonie 16 na koncie. Tym samym zbliżamy się do lidera na jeden punkt, a oddalamy od pozostałych drużyn na 10. Przypominam, że dzisiaj jeszcze mecze GKS-u Katowice i Motoru Lublin i będziemy wiedzieli po tych meczach, jaką przewagę zyskają ewentualnie żółto-niebiescy.
Mamy to, Kapi.
A dzisiaj wielkie gratulacje za zwycięstwo Adam dla Skóry.
Tak! Brawo, brawo!
Wielkie brawa dla żółto-niebieskich.
Brawo, brawo! Good job, good job!
<laughs> Nie najgorzej?
Brawo, come on!
No, okej. Fajnie. Coraz bliżej, nie?
Vamos!
Happy, as you said, against Wisła first match.
But not this Wisła.
Ja mam tylko pytanie, czemu nie nagrałeś, jak mówiłem, że będzie 2-0? Czemu?
Nagrałem.
Tak, nagrałeś?
Oczywiście, że nagrałem. A jak nagrałem, to co?
Pięknie, pięknie, no to nic, to będzie nagrane.
Really nice, really happy then win here in our stadium for my debut with the fans, just to want to enjoy. Thank you.
What a debut, huh? Karetka 3 punkty ma!
El Capitano.
Ale to łatwe! La, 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 la.
Żółto-niebiescy! Głośniej, czemu nas nie słychać?
Głośniej! Dawaj! La, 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 la. Żółto-niebiescy! Dawaj głośniej! Dawaj jeszcze! Ej, dawaj! Dawaj! La, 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 la. Żółto-niebiescy! Kto wygra mecz? Kto? Kto?
Jednak trzeba nie mówić przed meczem, nie?
No widzisz, trochę pokory i samo wpada.
Ale powiedz. No ale poza kamerą było mówione jednak, nie? Że 21 dzień Kapiego skóry.
No. W końcu musiało wyjść.
Tyle gadać, że w bramkę wystarczy kopnąć.
No i co? I Kapi kopnął.
Ile razy można?
Ty już się nie denerwuj. Już dzisiaj nie ma na co. Dzisiaj nie ma na co.
Skórę do wywiadu trzeba wziąć. Skóra!
O, Kapi, idziesz do wywiadu. Zobacz, pani tutaj do ciebie, pani.
Zapraszam do wywiadu.
Jak tam, opowiadaj.
Co ja mam powiedzieć? No chyba każdy, kto debiutował, wie, jak to jest. Debiutować w pierwszej drużynie. No mega uczucie. Ja jestem bardzo szczęśliwy. Bardzo szczęśliwy dzień.
Pamiętam, jak w Gniewinie gadaliśmy, że pracujesz cały czas na swoją szansę. To było, nie wiem, z półtora roku temu.
No dawno, no dawno, dawno.
Trochę trzeba było poczekać, ale było warto chyba, co?
No warto, no oczywiście, że warto. No, starałem się, dawałem znaki trenerowi. Na Odrę pojechałem na ławkę, teraz przyjechałem, wszedłem, także bardzo fajnie. Cieszę się, że moja praca nie poszła na marne i mogłem dać po prostu coś od siebie też do tego zwycięstwa dzisiaj.
Mogę zdjęcie? Całe, czyli będę go.
Dałem radę?
Bardzo, proszę.
Nie oddaję.
Super. Brawo młodzież, brawo.
Stasiu, ciasto na poniedziałek! Brawo! Razem z trenerem!
Nie tylko Stasiu!
Panowie, ja dzisiaj nie będę chwalił strzelców bramek. Brawo dla zmienników. Panowie Boro, Mark, Hafi, Korni. Well done, guys. My potrzebujemy wszystkich. Hafi, to samo. Wszyscy pracowali, panowie. Wszyscy dzisiaj dla drużyny pracowali. Szacun.
No. I tyle. Brawo! Są wszyscy? Dawaj! Ale
Arka Gdynia!